Siemano, z tej strony Miłosz, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o Diddy nakryty w więzieniu, N B A Youngboy zbija fortunę, Mes o spotkaniu z Winim i Sobotą, Żabson dostał zgodę na numer z Wizem, Peja i Decks odkrywają karty, influencerka negatywnie o Kizo, Sentino i Trueman ponownie pokłóceni. Ale jeszcze na szybkości zanim z newsami, to standardowo proszę o zostawienie łapki w górę, suba i podbicie tego filmu, ale żeby nie zanudzać, zaczynajmy z materiałem. Sean Diddy Combs po raz pierwszy od długiego czasu został sfotografowany za kratkami. Fotka, która obiegła media, pokazuje legendę hip-hopu w zupełnie nowej rzeczywistości. Nie na scenie, nie w luksusowym apartamencie, ale na więziennym dziedzińcu w New Jersey. No jest to pierwszy publiczny obraz artysty od jego głośnego procesu federalnego, który to zakończył się wyrokiem pięćdziesięciu miesięcy pozbawienia wolności. Natomiast generalnie Diddy odbywa karę w zakładzie o niskim rygorze położonym w stanie New Jersey. To właśnie tam spędzi najbliższe lata, po tym jak sąd skazał go za transport w celu uprawiania prostytucji, chociaż został uniewinniony z najpoważniejszych zarzutów, czyli tych dotyczących zmowy przestępczej i handlu ludźmi. Wyrok i tak oznacza znaczącą przerwę w jego karierze, no i życiu osobistym. Natomiast na opublikowanych zdjęciach widać rapera spacerującego po więziennym dziedzińcu w trakcie czasu rekreacyjnego. Ma na sobie granatową kurtkę puchową i pomarańczową czapeczkę, a jego siwiejąca broda sugeruje, że pobyt w areszcie mocno odbił się na jego wyglądzie. No i wychodzi na to, że po transferze do więzienia Diddy został przydzielony do jednego z najbardziej podstawowych zajęć w zakładzie, czyli pracy w pralni, gdzie odpowiada za pranie odzieży innych osadzonych. To obowiązek, który wykonuje większość więźniów w pierwszych miesiącach odsiadki, zanim przejdą do bardziej odpowiedzialnych stanowisk. Warto też to zaznaczyć, że według informacji Federalnego Biura Więziennictwa przewidywana data zakończenia kary Diddy'ego przypada na ósmego maja dwa tysiące dwudziestego ósmego. Adwokaci rapera przekonują jednak, że przy dobrym zachowaniu i aktywności w programach resocjalizacyjnych Sean Combs może opuścić więzienie znacznie, ale to znacznie wcześniej. I chociaż jego życie za kratkami różni się diametralnie od tego, które prowadził jako milioner i właściciel imperium muzycznego Bad Boy Records, to wielu komentatorów zauważa, że Diddy próbuje odnaleźć się w nowej rzeczywistości. Nie narzeka, nie izoluje się, a wykorzystywanie pracy więziennej traktuje jako element codziennej rutyny. Także pierwsze fotki z więzienia pokazują Diddy'ego w zupełnie nowym świetle. Nie jako przedsiębiorcę i producenta, ale zwykłego więźnia odbywającego karę. Jego historia pełna sukcesów, kontrowersji i upadków wchodzi teraz w zupełnie nowy rozdział. Pozostaje jednak pytanie, jak to całe doświadczenie wpłynie na niego po wyjściu na wolność? Czy po latach odosobnieniu powróci do świata muzyki i mediów, czy może jednak całkowicie zniknie z branży, której to przecież był jednym z najbardziej wpływowych twórców? Czas pokaże, czy Diddy'emu uda się odbudować swoją pozycję, tym razem już po drugiej stronie historii, no i przede wszystkim muru.
N B A YoungBoy właśnie dołączył do elitarnego grona artystów, którzy potrafią zamienić swoją trasę koncertową w prawdziwe finansowe imperium. Bo jego najnowszy projekt, czyli Make America Slime Again Tour, znana jako Masa, przyniosła już ponad siedemdziesiąt milionów dolarów przychodu, a co najważniejsze, trasa cały czas trwa. I to pierwszy tak duży objazd koncertowy rapera od pięciu lat i jednocześnie jeden z najbardziej dochodowych projektów w historii całego amerykańskiego hip-hopu. No ale nie ma co się dziwić. Trasa Masa to wydarzenie, na które czekali fani w całych Stanach Zjednoczonych. Po kilku latach przerwy YoungBoy wrócił do występów na żywo, no i od razu zrobił to z ogromnym rozmachem. Koncerty odbyły się w największych halach w kraju, od Los Angeles po Nowy Jork, przyciągając setki tysięcy widzów. No i według danych dostępnych w internecie, na czterdzieści dwa dotychczasowe koncerty sprzedano łącznie ponad pół miliona biletów, co przełożyło się na ponad siedemdziesiąt milionów dolarów przychodu. A dzięki temu N B A YoungBoy znajduje się obecnie w top dziesiątce najbardziej dochodowych rapowych tras koncertowych w historii całego U S A, obok takich ksywek jak Drizzy, Kanye West czy Travis Scott. Rekordowa frekwencja przypadła natomiast na występ w Dallas, gdzie pierwszego września sprzedano dokładnie czternaście tysięcy osiemset czterdzieści sześć biletów. Z kolei największy pojedynczy przychód osiągnięto dwudziestego siódmego września w Barclays Center w Nowym Jorku, gdzie wpływy tylko z jednego występu przekroczyły prawie dwa miliony dolarów. No i nie ma co, dane te pokazują, że mimo kontrowersji i okresowych problemów prawnych, które w przeszłości często towarzyszyły karierze YoungBoya, jego popularność nie tylko nie słabnie, ale wręcz rośnie z każdym kolejnym rokiem. Dla rapera Make America Slime Again Tour ma szczególne znaczenie. To pierwsze jego tournée od dwa tysiące dziewiętnastego roku, okresu, w którym raper zmagał się z ograniczeniami wynikającymi z konfliktów z prawem, no i częstych aresztowań. Także powrót na scenę po kilkuletniej przerwie był nie tylko próbą odświeżenia kontaktu z fanami, ale także dowodem na to, że potrafi utrzymać status jednej z największych gwiazd rapu w U S A. I co w tym wszystkim chyba najbardziej zdumiewające, Masa Tour wciąż się nie zakończyła. Do rozegrania pozostało jeszcze siedem koncertów, a wielki finał trasy zaplanowano na dwunastego listopada w Seattle. Z każdym kolejnym miastem bilety sprzedają się błyskawicznie, co oznacza, że końcowy wynik finansowy może przekroczyć nawet osiemdziesiąt milionów dolarów. Ten typ Mes wrócił wspomnieniami do wydarzenia sprzed lat, które niemal skończyło się konfrontacją z dwoma dobrze znanymi postaciami polskiej sceny rapowej, czyli z Winim i Sobotą. Podczas wizyty w radiowej czwórce opowiedział o sytuacji z festiwalu Hip Hop Camp, gdy spotkanie między nim a raperami z Pomorza przybrało bardzo napięty obrót. Dziś po latach sytuacja jest już zażegnana, a dawni oponenci nie tylko się pogodzili, ale nawet współpracują przy wspólnym numerze. Cała historia miała miejsce na czeskim festiwalu Hip Hop Camp, jednym z najważniejszych wydarzeń rapowych w tej części Europy. To właśnie tam, w połowie lat dwutysięcznych, Mes został zaczepiony przez Winiego i Sobotę, którzy wówczas stanowili charakterystyczny duet reprezentujący szczecińską scenę. Według jego relacji atmosfera od początku była napięta. Winicjusz i Sobota podeszli w wyraźnie bojowych nastrojach, a Sobota zachował się wyjątkowo nerwowo. Mes przyznał, że nie rozumiał, o co dokładnie chodzi, ale odniósł wrażenie, że obaj nie darzyli go sympatią. Prawdopodobnie ze względu na jego styl bycia i wizerunek, który w tamtym czasie odbiegał od stereotypu twardego rapera. I co prawda do Konfliktu ostatecznie nie doszło, ale jak przyznał, niewiele brakowało, by sytuacja przerodziła się w bójkę. Dla Mesa, który miał wtedy zaledwie dwadzieścia kilka lat i dopiero umacniał swoją pozycję w środowisku, było to jedno z tych doświadczeń, które pokazało, jak łatwo napięcia między innymi raperami potrafią wymknąć się spod kontroli. Co dość w tej historii ważne i warte zaznaczenia, z perspektywy czasu relacja Mesa z Winim ubiegła całkowitej zmianie. Po latach, już w zupełnie innych realiach, artyści spotkali się ponownie, tym razem w spokojniejszej atmosferze, bez żadnych napięć i nieporozumień. Rozmowa między nimi przebiegła pozytywnie, a kontakt okazał się na tyle dobry, że z czasem zaowocował wspólnym numerem Apteka, który znalazł się na najnowszym albumie Mesa, zatytułowanym Bukowski. Po dwóch latach oczekiwania, fani Żabsona w końcu dostali potwierdzenie. Długo zapowiadany numer z Wiz Khalifą ma wreszcie ujrzeć światło dzienne. To jedna z najbardziej wyczekiwanych kolaboracji w historii polskiego rapu, o której mówiło się od momentu, gdy w sieci pojawiło się wspólne zdjęcie obu raperów. A teraz, po długim czasie ciszy i formalnych ustaleń, Żaba ogłosił, że projekt otrzymał oficjalne zielone światło. Informacja o publikacji numeru z amerykańskim raperem padła podczas transmisji na żywo prowadzonej przez ekipę Glow Gang, czyli środowiska związanego z Chief Keefem. To właśnie wtedy Żaba przekazał fanom, że management strony amerykańskiej udzielił mu zgody na wydanie wspólnego numeru z Wizem. Jak się okazuje, to właśnie zespół zarządzający Chief Keefem miał decydujący głos w tej sprawie, nadzorując, gdzie i w jakim kontekście pojawią się zwrotki amerykańskich raperów współpracujących z tą ekipą. No i nie ma co, dla Matiego to ogromny krok naprzód. Numer z Wizem był przez długi czas obiektem spekulacji. Fani wielokrotnie pytali, czy numer w ogóle powstanie, czy może cały projekt utknął na etapie formalności. Pojawienie się wspólnego zdjęcia i krótkiego klipu z ich spotkania tylko podsyciło emocje. Jednak przez długi czas nie pojawiły się żadne oficjalne informacje. Teraz już wiadomo, że piosenka istnieje i otrzymała pełną zgodę na publikację, co oznacza, że może wkrótce trafić do serwisów streamingowych. No i niezależnie od tego, czy ktoś lubi Żabsona, czy go nie lubi, no to trzeba przyznać, że współpraca z Wiz Khalifą to bez wątpienia jedno z największych międzynarodowych osiągnięć w całym polskim rapie ostatnich lat. No bo Wiz Khalifa to artysta z ogromnym dorobkiem, no i globalnym rozpoznaniem. Znany między innymi z hitów takich jak Black and Yellow, czy znanym na całym świecie See You Again. Także dla Żabsona to nie tylko okazja do współpracy z weteranem światowego rapu, ale także dowód na to, że jego muzyka przekracza granice i trafia do odbiorców spoza Polski. Jest też bardzo prawdopodobne, że numer z Wizem trafi na rozszerzoną wersję albumu Hollywood Smile Deluxe, której premiera zaplanowana jest za nieco ponad miesiąc, bo dwunastego grudnia. No i jest to idealny moment, by zwieńczyć rok mocnym akcentem i podkreślić globalne aspiracje Żabsona, który od dawna stara się łączyć brzmienie polskiej sceny z zachodnim stylem produkcji i promocji. Po latach oczekiwania, kultowy, o ile nie nawet legendarny duet Peja i D J Decks ponownie łączą ze sobą siły. Panowie pod szyldem Slums Attack powracają z nowym albumem, który ma ukazać się jeszcze w tym roku. Projekt zatytułowany Slug został oficjalnie zapowiedziany, a jego premiera wyznaczona jest na szóstego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i to symboliczny powrót jednej z najważniejszych grup w historii całego polskiego rapu, która to przez dekady wyznaczała kierunek dla całej rapowej sceny. Album Slug powstaje we współpracy dwóch stałych filarów Slums Attack, czyli oczywiście Peji, odpowiedzialnego za warstwę liryczną, oraz D J Decksa, który przygotował całą stronę muzyczną projektu. Na płycie znajdzie się dziesięć premierowych utworów, utrzymanych w charakterystycznym dla duetu klimacie, łączącym klasyczne brzmienie z nowoczesnym podejściem do produkcji. Natomiast za mix i mastering odpowiada tak samo weteran D J Eprom, znany ze swojej perfekcyjnej realizacji dźwięku. Wydawnictwo ukaże się nakładem R P S Entertainment oraz La Bomba Studio, a przedsprzedaż wystartuje szóstego listopada, czyli za kilka dni. Wśród ujawnionych tytułów znalazły się takie numery jak Hierarchia Wartości, Nie tracę głowy czy Czarny Skorpion. A na płycie pojawi się także kilka fitów, które na pewno dodatkowo podbiją zainteresowanie projektem. Także album ma być połączeniem klasycznego rapowego D N A Slums Attack z aktualnym podejściem do produkcji. Surowym, ale dopracowanym brzmieniem, które ma trafić zarówno do wieloletnich fanów, jak i młodszego pokolenia słuchaczy. Dla Ryśka to również kolejny rozdział w karierze, w której konsekwentnie udowadnia, że potrafi odnaleźć się w zmieniającym się świecie rapu, nie rezygnując przy tym z najważniejszego, czyli z autentyczności. Środowisko influencerów i raperów coraz częściej się przenika, a wspólne eventy, podcasty czy współprace powodują, że te dwa światy spotykają się częściej niż ktokolwiek wcześniej zakładał. Tym razem zrobiło głośno się wokół Fusialki, influencerki, która zyskała ogromną popularność dzięki udziałowi w projekcie ekipy Friza. Bo podczas jednego z ostatnich odcinków, w którym pojawiła się gościnnie, została zapytana o to, kto zrobił na niej najgorsze pierwsze wrażenie. Jej odpowiedź zaskoczyła wielu fanów, bo bez żadnego wahania wskazała na Kizo. Fusialka opowiedziała, że jej pierwsze spotkanie z Kizownikiem miało miejsce podczas driftingowych Mistrzostw Polski, na których raper pojawił się jako gość w strefie vipowskiej. Jak przyznała, pierwsze wrażenie było dla niej negatywne. Uznała wtedy, że Kizo zachował się w sposób, który można by określić mianem gwiazdorskiego.
Który zrobił na tobie najlepsze i najgorsze pierwsze wrażenie?
Yy, najgorsze to ostatnio, jako że jesteśmy tutaj w temacie sabotażysty, to jest to uczestnik, uczestnik sabotażysty, jest to Kizo.
Okej.
On przyjechał na driftingowe Mistrzostwa Polski, tam gdzie też byłaś, i był na V I P-ie u nas i strasznie się zachował jak taka gwiazda. Ja się z nim chciałam przywitać, bo on przyjechał z moim kolegą, z Łukaszem Tasiemskim.
Mhm.
No i on mi sam zaproponował, żebym się z nim poznała i tak dalej, się poznałam. No i się poznałam i się poczułam jak taki po prostu... I ja się mega zawiodłam, no i, no i tak, on zrobił na mnie najgorsze wrażenie.
Okej.
No i wielu ludzi zaczęło komentować całą tą sytuację, wytykając, że Kizo rzeczywiście sprawia wrażenie zadufanego w sobie, z przerośniętym ego, ale pojawiło się tak samo wiele komentarzy, w których ludzie bronili rapera, stwierdzając, że ten po prostu mógł mieć gorszy dzień i generalnie Patryk wydaje się bardzo pozytywnym ziomeczkiem. I chociaż Fusialka jedynie podzieliła się swoim wspomnieniem z przeszłości, to jej słowa wystarczyły, by ponownie rozgrzać dyskusję wokół wizerunku Kizo. I to kolejny przykład na to, jak jedno wypowiedziane zdanie w luźnej rozmowie potrafi trafić do sieci i stać się głośnym tematem w świecie rapu influencerów. Na ten moment sam raper nie odniósł się do słów Fusialki, ale znając jego podejście do internetu i typ humoru, możemy obstawiać, że zrobi to w jakimś zabawnym, ironicznym stylu.
Temat relacji między Sentino a Truemanem znowu wraca niczym bumerang. Jeszcze niedawno wydawało się, że po miesiącach publicznego konfliktu panowie zakopali topór wojenny i planują wspólne działania. A dzisiaj, po zaledwie dwóch tygodniach, sytuacja ponownie uległa załamaniu. To, co miało być początkiem nowego etapu ich współpracy, szybko przerodziło się w kolejną odsłonę wzajemnych oskarżeń, no i internetowych złośliwości. Ale szybkie przypomnienie. Niecałe dwa tygodnie temu Trueman ogłosił na Instagramie, że jego konflikt z Sentino został oficjalnie zakończony. Obaj zapowiedzieli nawet nowy, wspólny projekt, album, który miał ukazać się jeszcze w tym roku. Według zapowiedzi miało to być wydawnictwo większe i bardziej zasięgowe niż King Sento dwa, określane wręcz jako koszmar dla niektórych ludzi i symboliczne domknięcie pewnego etapu w polskim rapie. Jednak już kilka dni później cała ta wizja współpracy runęła, bo Trueman opublikował serię relacji na Instagramie, w których to oświadczył, że płyta z Sentino nie powstanie. Według jego słów powodem miał być fakt, że Sebastian ponownie uwierzył, że stanie się światową gwiazdą i zaczął zachowywać się w sposób, który uniemożliwił dalsze porozumienie. Trueman zasugerował także, że raper miał mówić o nim niepochlebne rzeczy na backstage'u, co jest oczywiście dowodem braku lojalności. Doradził także Sentino, by ten się pilnował, nazywając go starym fałszywym ch**em i twierdząc, że zamknięcie mu Włoch to kwestia jednego telefonu. Dodał również, że Warszawa już dawno go odrzuciła, a on wciąż próbuje wracać na scenę, mimo braku wsparcia ze strony środowiska. W dalszej części relacji ironicznie odniósł się do sytuacji finansowej i kariery Sentino, pytając, gdzie byli ci wszyscy ludzie, zanim zaczął w niego inwestować własne pieniądze. No i na reakcję tatuażyka nie trzeba było długo czekać. Raper opublikował nagranie, gdzie w wyjątkowo spokojnym tonie odniósł się do słów Truemana. Zaprzeczył, jakoby miał urojenia o byciu światową gwiazdą, tłumacząc, że jego aktualny projekt to polsko-włoska płyta, w której udział biorą czołowi raperzy z Włoch. Według jego wersji wydarzeń konflikt miał rozpocząć się po tym, jak odmówił Truemanowi sprzedaży kolejnych numerów w momencie, gdy ten wykupywał prawa do płyty Zabójstwo Liryczne pięć.
Ja sobie nie, nie uroiłem, że będę światową gwiazdą, tylko robię projekt włosko-polski, na, których, na którym będzie jakby śmietanka włoskich raperów, którzy zresztą już po części mnie obserwują i tak dalej. Robiłem z tymi ludźmi muzykę, z którymi teraz działam już siedem osiem lat temu. Jak ktoś zna moją historię, to wie. Dobrze się tam czuję, szacunek mi ci ludzie dają i tak dalej. Także ten schemat, żeby teraz znowu mnie obrażać, tylko bo nie chcę robić projektu i sprzedawać kolejnych piosenek. Trueman chciał zrobić ten Z L pięć, dałem mu dwie nuty na to, nagrałem osiem nut, z których wybrał trzy, zapłacił za dwie. Jak kupił katalog, nie otrzymałem czterdzieści procent pieniędzy w ramach rozliczeń tam, które były zapisane według tej umowy i po prostu jakby nie ma takiej bazy zaufania ani chęci, żeby dalej swoje muzyki sprzedawać. Także słuchajcie, niedługo wychodzi Bendo, King Sento trzy Prolog, It's All Love, Sicario. Zresztą ten projekt jakby zaopatruje menadżer Nico Pandetty, którego też serdecznie pozdrawiam. I te wszystkie takie zawsze, tak jak też byłem w Stanach, nie chciałem z nim pracować, mówi, że mi zamyka Amerykę i tak dalej, a teraz, żeby mi Mediolan zamknąć i tak dalej, że ty stary chuj i tak dalej, nie? Yo, stop it. To jest naprawdę... To są ludzie, którzy jakby nie zwracają uwagi na to, czym on tam się jara w Polsce i tak dalej. I to jest po prostu zupełnie inny świat i mają po prostu jakby swoje życie, swoje sprawy i swój sposób bycia. Także tutaj nikt nie musi nikomu grozić. Wcześniej do mnie napisał w D M-ach, że spotkał wujka Aliego na lotnisku, żeby ode mnie jakąś reakcję e, wzbudzić. Także tam jeszcze będzie tylko jak już to kontaktował ktoś inny. Ja tam nawet nie mam czasu o tym gadać. King Sento trzy, prolog już wkrótce.
Z kolei Trueman odpowiedział, że problem nie dotyczył zakupu muzyki, lecz tego, że Sentino obraził się, gdy nie chciał mu pożyczyć tysiaka euro na opłacenie studia.
To nie jest tak, że ty nie chcesz piosenek sprzedawać, bo mi sprzedajesz piosenki. Tylko kwestia jest taka, że nie chciałem ci wysłać tysiąc euro, bo nie mogłeś, bo nie mogłeś studia opłacić. Dlatego mnie zablokowałeś na WhatsAppie. Kumasz? To nie, że ty nie chcesz robić ze mną projektów, kurwa, czegoś tam, bo mnie prosisz, kurwa, bo ci spadła ilość słuchaczy i nie możesz już brać takich dużych zaliczek i tak dalej. Tylko po prostu kurwa, nie chciałem ci wysłać tysiąc euro, kurwa, i się uniosłeś jakimś... Ta, to ja nie chcę twojego tysiąca euro. Pierdolę się, nie chcę twojego tysiąca euro. Ja powiedziałem, słuchaj, przy, przyjadę do ciebie do Francji, kurwa, zrobimy vlogi, zrobimy, kurwa, coś tam i dam ci cały hajs. I tyle, kurwa. A ty nie, ja potrzebuję tysiąc euro, bo ja tutaj jestem z pieskiem i ja jestem tutaj to i tamto. Bro, czterdzieści trzy lata, kurwa, weź się już trochę ustabilizuj, kurwa, uspokój się trochę.
No i co tutaj więcej mówić? Raczej każdy spodziewał się, że wcześniej czy później pojawi się kość niezgody między nimi, jednakże raczej mało kto obstawiał, że nadejdzie to aż tak szybko. Dajcie znaka, co wy sądzicie o całej tej sytuacji i generalnie jak zapatrujecie się na ten niekończący się konflikt. Czy jesteście raczej Team Trueman, czy może raczej Team Sentino? Sekcja komentarzy należy do was. Dobra, a tak w zasadzie to w tym odcinku to już będzie na tyle. Przypominam jeszcze raz o zostawieniu suba, a na sam koniec życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się i siemanko.